Także witam wszystkich w kolejnym odcinku. Już trzeba w pole powoli ruszać, bo troszkę się zrobiło sucho, znaczy sucho, podeschło, więc można już próbować, przynajmniej na tych lżejszych ziemiach, na piaskach i takich różnych. No i co? No i robimy bronki. A mianowicie poszerzamy. Będą teraz siedmiopolowe, dwa skrzydła będą składane po dwa pola. Tylko że jest taki myk, że tutaj teraz nie będą dwudziestki pola, tylko będą czternastki. A te dwudziestki pójdą do naszych tych ciąganych dziesięciopolowych, bo tam mamy 4 chyba szesnastki, czy 5, a reszta dwudziestki, też 5 sztuk. Tak dokładnie nie pamiętam, ale tak chyba jest. No i tamte już są trochę zużyte, także te na pierwszy strzał pójdą tak jakby za koła bron, a reszta pójdzie tych starych na boki, ale też chcemy zęby zmienić. Zobaczymy, czy teraz to będziemy robili, czy później. Także tak to wszystko widzicie, pomału tu się dzieje. Technologię mamy jakieś tutaj swoje konstrukcje. Jeszcze to nieskończone oczywiście, ta strona też. Znaczy ta, tamta w ogóle tylko zaczęta trochę. Drugi zawias jest dany, żeby się nie gięło, już i tak tam wyrobiło się przy mocowaniu tutaj właśnie, gdzie jest ten zawias, dlatego daliśmy drugi. Jeszcze pójdą jakieś odkosy, wzmocnienia, żeby to dobrze się trzymało. Na pewno trochę będą mniejsze obciążenia, bo czternastki widzicie są mniejsze, sporo, ale też na nasze ziemię, na nasze piaski to chcieliśmy właśnie, że najpierw dużymi się pojedzie, na przykład jak na dwa ciągniki, a te pójdą na tak jakby zagłaskanie, żeby takich rowów nie było, no bo na piaskach wiecie, jak to się dzieje. No i też są kupione z tego względu, że będziemy oziminy bronowali teraz na wiosnę. Więc po prostu się takie lżejsze przydadzą do tej roboty, a te duże będą jako duże. Chcieliśmy kupić też, znaczy chcemy kupić sztylwagę, znaczy sztylwagę składane hydraulicznie, te duże dwudziestki, żeby były dziesięciopolowe, czy tam 11. No ale jeżeli chodzi o nowe, to są bardzo drogie, te ramy, to wszystko z bronami, więc będziemy czekali na razie, jak będzie coś ciekawego, to wtedy się kupi. A tak to zobaczymy. 26 tysięcy dziesięciopolowe składane hydraulicznie. Są różne ceny, ale akurat takie tamte były. Tu zobaczymy. Zobaczymy, będziemy czekali na razie. A ja tutaj widzicie sobie działam. Chociaż trochę trzeba było <laughs> pomyśleć, że jak to dobrze zrobić, żeby to wszystko działało. Najgorzej tutaj z tym zawiasem trzeba było pomyśleć, bo wiecie, no musi być w jednej osi, żeby to wszystko chodziło, chociaż tak jak, że tak powiem, pi razy drzwi, to znaczy Żeby było jak najbliżej tej dokładności. Wiecie, no tutaj jest trochę wyrobione, więc już nie ma biedy. No ale to musi jakoś chodzić. No tutaj jeszcze pójdą te płaskowniki, łańcuchy, bo to musimy dwa dospawać z jednej i z drugiej strony. Tutaj na wierzch pójdzie płaskownik, nie wiem, czy tutaj z tej strony, czy na górze, żeby to wzmocnić. Aczkolwiek spaw jest nie najgorszy, tak myślę. Ale chcę po prostu jeszcze wzmocnić to, no żeby to nie pękało, wiadomo. Tak samo tutaj widzicie, są blachy takie. Blacha, no blacha. Taka, nie wiem, to pewnie jakaś czwórka, piątka. A tutaj damy trochę inaczej, bo zapomniałem kupić takiego właśnie, takiej blachy albo płaskownika, żeby nawet do kupy zespawać dwie dziesiątki szerokości, setki, a dziesiątki, tam piątki grubości. Po prostu tu damy na wierzch płaskownik, a tutaj damy odkosy, czy jeden odkos po prostu z profila. Jeszcze trochę roboty jest, ale wiecie, no już jak się zaczęło, to jakoś to pomału idzie. Przynajmniej jest jakaś koncepcja i to się coś tu tworzy. Także to będzie tak wyglądało. Farbę mam kupioną. No niestety takiego koloru nie było, bo to jakaś wiśniowa, coś takiego. Mam kupioną czerwoną młotkową. Coś w podobie koloru jak ten, ale no młotkowa. Młotkowa to jest trochę innej znaczy inaczej trochę wygląda. No ale to nie ma biedy. Widzicie, tutaj trochę już zniszczyliśmy, bo był po prostu, żeby to wszystko było prosto, no to dawałem na wierzch profile. Na wierzch profil i z boku profil i dopiero ten duży tutaj. To jest 100 na 100. Grubości ścianki to nie wiem, to chyba 4 albo 3,6 mm. Taki akurat mieli, tu taki wziąłem. Tu już na sam koniec on wytrzyma na pewno, bo i tak to widzicie, tutaj jest ta ramka, to więc to będzie chyba, moim zdaniem, będzie dobrze. Tym bardziej, że to nie będą dwudziestki, tylko czternastki, to jest dużo mniejsze obciążenie. Dlatego też się zdecydowałem na taką konstrukcję. Jakby były dwudziestki, to bym wtedy to trochę inaczej jeszcze pomyślał, zrobił z grubszego materiału. No ale taki jest teraz, takie będą pola i tak to będzie. Tutaj jeszcze myślę, żeby dać właśnie pod spód profil. Jakoś coś takiego, tylko oczywiście docięte wszystko, żeby to trzymało. Tutaj chyba nic nie będę już dawał. Znaczy się w sumie nie, w sumie dam. Może. Ale nie, zastanawiam się nad odkosem takim stąd gdzieś do połowy tutaj, ale to jeszcze zobaczymy. No bo to tylko i tak podtrzymuję z tyłu bronkę, aczkolwiek nie są takie ciężkie, więc to jeszcze jest kwestia przemyślenia. A tak to co? Cały czas tu coś się działa, no. Dobra, ja tutaj spawam i widzimy się niebawem.
Paweł, przywitaj się z widzami.
Dzień dobry. Witam się z widzami.
Co, jeszcze jedne?
No jeszcze jedne. Tylko że te baterie szybko padają.
No niby takie amerykańskie miały być.
Niby miały być.
No, zakładamy te czternastki za chwileczkę. Już te, co są powiercone, to zakładamy, bo już rama jest ukończona praktycznie w 100%. Zostało tam jakieś ewentualne poprawki. No i pomalować, ale teraz założymy brony. Się przejedziemy po prostu po polu, zobaczymy, czy coś tutaj nie trzeba jeszcze dospawać. No i jutro będę malował. Zastanawiam się, czy całe pomalować, czy tylko te elementy dospawane. Jak myślisz, panie majster?
Jak się mocno nie będzie różnił kolor, to można tylko tą resztę domalować, nie? A tak naklejki wszystkie zdzierać, to teraz czyścić.
No trochę też właśnie. Bez sensu. Nie no, chyba zostanie tak jak... Znaczy zostanie pomalowane będzie tylko to, co dospawane. Konstrukcje alpejskie, ale chyba coś z tego będzie. Tutaj łańcuszki mamy cięższe trochę. Trochę tu inaczej jest, bo tu nie jest zakładane tak jak w tym miejscu. Nie miałem takich oczek wielkich, a później z pręta to robić to nie warta świeczki, zabawa. No. Otwory tu powiercone specjalnie, żeby śrubki dać, zakręcić, żeby później to nie wypadało podczas transportu. Dzisiaj tego nie będziemy robili, bo i tak będą brony pewnie odpięte do malowania, żeby tego nie pomalować. Nie? Ale chyba będzie trzymało. Materiału poszło więcej niż były obliczenia, ale doszły dodatkowe konstrukcje jeszcze, których wizualnie nie widziałem.
Lepiej, żeby było tak, niż jakby miało później wszystko być pokrzywione.
No to właśnie o to chodzi, dlatego dostawione są drugie zawiasy jeszcze tu z tyłu. Może to będzie dobrze. <laughs>
Prawie by...
Arek do Seata kółko toczy. <laughs>
A to nie do roweru?
Nie, już z roweru wykręcił. Z rowera, z rowera. No tutaj do tego, do Lambo już brony też są podpięte, także jutro będziemy pewnie już coś działali z bronowaniem, chociaż dzisiaj jeszcze też przetestujemy, bo tylko zostało nam zapiąć brony. I te szesnastki, co tu są, 5 sztuk, będą zabrane, a będą dwudziestki tamte dane z tamtych bron. A tutaj łożysko poszło, walnęło. Tutaj wcześniej też ciaroblina. Też właśnie łożysko na jesieni zmienialiśmy. No i się okazało, że z tamtej strony też jest walnięte, więc od razu wymienimy.
Znaczy w sumie Arek wymienia, bo to on będzie tym sprzętem pewnie jeździł.
Ja ci, Daniel, nie chcę nic mówić, ale sąsiad już ma zaczepiony rozsiewacz do nawozu.
A ja to co? Nie zaczepiłem?
No tak, no ale jak on już zaczepił, to znaczy zaraz będzie wjeżdżał.
A, widzisz, kurde. To wota byś trochę przyniósł, majster.
Nie takie? Takie mówiliście. O. A jednak.
Pasi. O, prezes nadciąga. Także mamy tutaj już farmerka podczepionego do bronek, znaczy <laughs> był wcześniej podczepiony, ale już brony są założone wszystkie. Praktycznie projekt ukończony, oprócz tego, że trzeba będzie jutro to pomalować wszystko, ale wiadomo, korci, żeby jechać na <laughs> testy. Dlatego jedziemy tutaj koło domu na przetestowanie, jak to będzie się zachowywało wszystko.
8 hektarów mamy do zrobienia.
Na testy.
Na testy. No, także co? Wygląda to moim zdaniem całkiem spoko. Jedziemy, bronki rozłożymy.
No.
Zakopiemy się.
Lambo czeka.
Lambo czeka, już łożysko <laughs> zrobione, także... No, także jedziemy, widzimy się za jakieś kilka minut. No, oczywiście patrzcie, tutaj Arecki, ale go nie widać trochę pod słońcem. I Paweł.
Też.
I brony.
Bronia.
Bronia. Coś tam...
Coś tam się dzieje pomału.
Wiadomo, że to nie dwudziestki, ale też działają.
Ale ma inne przeznaczenie niż 20.
No właśnie o to chodzi. Ale wiesz, jak to bywa w komentarzach.
A po co ci to?
A właśnie.
Piasek.
Kieruj tam, panie. Ale prosto, kurde.
Krzywo też prosto.
No niby tak. Tutaj najgorsza ten. Była orka. Twardo było jak cholera.
Najgorsza orka to na workach była.
No, też.
O, dyski chciało wchodzić.
Ale po piaskach to w miarę dobrze wyglądało.
Długi się łamał.
Wiadomo, tutaj glina i ogólnie to trochę inaczej. Ale zakręcimy kółko, bo tylko testujemy. Póki co, bo już późno.
Jutro Szaszka będzie walczył.
Ano. Ano będzie walczył.
Daj mu miodu. Czekaj, daj wyjechać na
Trochę bardziej takie...
mniej trzęsące. Niech ten John Deere zaryczy. Ale jaki John Deere?
A no
A no John Deere'a silnik, no. To zawijamy?
No to już sobie kieruj.
Dobra, zawijamy na hawirkę. Także do widzenia, do zobaczenia.
Trzymajcie się ciepło i poręczy.
Tak, dokładnie.
No, także zapraszam do subskrypcji na Instagrama. Znaczy, no, na YouTubie do subskrypcji na Instagramie. Nie Instagrama, na nasz profil. No i na Facebooka, na fanpage oraz łapka w górę. No i komentujcie.
I do zobaczenia.
Trzymajcie się, na razie.